Dramatyczne sceny, jakie na ulicy Zamkowej w Kielcach miały miejsce w nocy z 4 na 5 sierpnia 1945 roku, zostaną odtworzone w najbliższą sobotę. Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, prezydent Kielc oraz Ośrodek Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej zapraszają na godzinę 21 na widowisko historyczne pod hasłem Rozbić więzienie UB. Spektakl przypomni dzień, kiedy oddziały podziemia niepodległościowego pod dowództwem kapitana Antoniego Hedy Szarego przeprowadził akcję rozbicia więzienia przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Widowisko organizuje Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych JODŁA. W niedzielę 5 sierpnia odbędą się uroczystości rocznicowe upamiętniające wydarzenia sprzed 67 lat. O godzinie 11 rozpocznie msza święta w katedrze.
Z katedry Poczty Sztandarowej uczestnicy przejdą tutaj, złożą kwiaty pod bramą więzienia, które było rozbijane, pod kratą. Następnie na dziedzińcu odbędzie się koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu gdańszczanina Andrzeja Kołakowskiego i koncert, w którym wystąpi chór żołnierski Echa.
W niedzielę na dziedzińcu Wzgórza Zamkowego zorganizowane zostaną także pokazy grup rekonstrukcyjnych oraz wystawa uzbrojenia. Będzie również okazja do zwiedzenia Ośrodka Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej, w tym sali dedykowanej uczestnikom akcji rozbicia więzienia UB. Wstęp wolny.